Everybody out in the world, stop messing around. Calling all you freaks and nerds, you're just missing what you want. My brother's going down the drain, my sister's living the dream. But everybody's singing along. It's okay, we'll all soon be gone. Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind, but everything's alright. We don't give a damn this time.
No nie wiem, jak uważacie, ale moim zdaniem <laughs> mistrzem krocionkarstwa to ja raczej nie zostanę. Ale tak szczerze w ogóle się tym nie przejmuję, bo może i faktycznie nie mam zdolności manualnych, ale na szczęście z technologiami radzę sobie dużo lepiej, dlatego w tym filmie pokażę wam, jak za pomocą komputera oraz chyba już zapomnianego na tym kanale plotera stworzyć wzór przepięknej pisanki, obok której nikt nie przejdzie obojętnie. Ale zanim pokażę wam, jak stworzyć wzór tak przepięknej pisanki, to standardowo zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę pod tym materiałem, subskrypcji z dzwoneczkiem, a link do mojego Instagrama oczywiście znajdziecie w opisie do tego filmu, a tymczasem nie przedłużając, lecimy z tymi jajami. No dobra, to zacznijmy sobie od samego początku, ponieważ pewnie już część z was zadaje sobie pytanie, gdzie można taki ploter kupić, albo raczej jak można taki ploter zbudować. Odpowiedź na to pytanie tak naprawdę już znajduje się na kanale, ponieważ jakiś mniej więcej rok temu nagrałem właśnie film z budowy takiego plotera. Teraz wysuwa wam się karta, możecie sobie kliknąć i zobaczyć ten film.
Ale niestety w tamtym okresie czasu pokonał mnie ten ploter, a co było przyczyną i jak sobie z tym problemem poradziłem, no to już śpieszę wam z wyjaśnieniami. Osoby, które widziały już ten film, o którym przed chwilą mówiły, doskonale wiedzą, że ten ploter żył swoim własnym życiem, rysował rysunki jak mu się podobało, w ogóle to nie wyglądało tak jak powinno. Długo walczyłem właśnie z oprogramowaniem tego plotera, ale niestety w tamtym czasie mnie on pokonał i po prostu zawiesiłem ten projekt, ale jakieś mniej więcej parę tygodni temu postanowiłem, że powrócę z powrotem do tego projektu. No i zacząłem się przyglądać, co tutaj jest tak naprawdę nie tak i zauważyłem, że podczas rysowania silnik od osi X obraca się tylko w jedną stronę. No i od razu zwróciło to moją uwagę, że tak raczej nie powinno być, dlatego wgrałem e, chyba najbardziej popularne oprogramowanie G R B L do sterowania właśnie takimi ploterami. No i tam ręcznie sobie sterowałem e, silnikami i od osi Y silnik kręcił się w lewo, kręcił się w prawo, natomiast od osi X kręcił się również tylko w jedną stronę. No i zacząłem szukać głębiej, wymieniłem shielda, wymieniłem sterowniki silników krokowych, ale niestety nic to nie dało. No i w końcu postanowiłem, że wymienię w takim razie Arduino, bo to jest ostatni element, który mi tutaj został. I nie zgadniecie, co się stało. No tak, po zmianie Arduino wgrałem oprogramowanie i wszystko zaczęło działać. Silnik kręcił się i w lewo, i w prawo. Obydwa silniki działały tak jak powinny, dlatego z powrotem wgrałem oprogramowanie od tego plotera, czyli Eggbota. No i rysunki nagle zaczęły ładnie wychodzić. No a skoro zaczęły wychodzić, to stwierdziłem, że muszę się teraz zabrać za konstrukcję i już Wam mówię, co tutaj się zmieniło od tamtego czasu. Jeżeli chodzi o zmiany konstrukcyjne, to tak naprawdę zmieniły się dwie rzeczy, bo jeżeli pamiętacie poprzedni film, to tam zaprojektowałem własną skrzynkę do elektroniki, więc tutaj wszystko było po mojej myśli, ale niestety mocowania silników były z gotowego projektu, z którego się inspirowałem i dzięki któremu tak naprawdę ten ploter w ogóle powstał. No i te mocowania miały tak naprawdę dwie wady. Pierwsza z nich była taka, że śruby mocujące właśnie cały ten uchwyt do profilu aluminiowego były umiejscowione pod silnikiem, więc jeżeli chciałem przesunąć ten uchwyt silnikiem, no bo na przykład okazało się, że jajko jest mniejsze albo większe i pisak nie był idealnie na środku, no to musiałem odkręcić silnik, odkręcić mocowania, trochę przesunąć to mocowanie, znowu go przykręcić, znowu przykręcić silnik. Generalnie bez sensu, dlatego teraz, tak jak widzicie, mam już ładnie zaprojektowane na ten sam wzór mocowania, ale już śruby mam na zewnątrz tych uchwytów, co pozwala mi po prostu na szybszą i lepszą regulację w razie gdyby właśnie jakieś jajko było mniejsze, większe, coś trzeba było przesunąć. No a druga sprawa jest taka, że mocowanie tego pręta gwintowanego było zrobione na jednym łożysku i niestety bardzo się ten pręt chybotał, co negatywnie wpływało na jakość rysunków na jajkach. Dlatego zaprojektowałem ten uchwyt z myślą o dwóch łożyskach i teraz naprawdę wszystko jest stabilnie, ładnie w osi i jajko się obraca, więc myślę, że zmiany na plus. No a poza tym mam już teraz cały ploter w własnych projektach, więc w razie czego wszystko mogę w przyszłości sobie łatwo edytować. A skoro mamy już omówione kwestie oprogramowania, jak i również zmian konstrukcyjnych, no to przyszedł w końcu chyba czas na pokazanie Wam, jak w ogóle korzystać z tego plotera. No i tak jak już widzicie, znajdujemy się w oprogramowaniu Inkscape i to, co nas interesuje, to otworzenie sobie nowego templa, który nazywa się eggbot, ponieważ jeżeli korzystaliście właśnie z tego poradnika, który nagrywałem w poprzednim filmie, to taki tempel powinien Wam się pojawić. Tutaj możecie zmienić sobie szerokość oraz wysokość tego pola, także tworzymy sobie create. No i właśnie ukazuje nam się to pole, czyli tak naprawdę jajko rozłożone na płasko i to jest obszar, w którym będziemy umieszczali nasze rysunki. No a żeby jakiś rysunek pozyskać, to skorzystamy sobie z zasobów internetu. I ja już znalazłem sobie takiego przepięknego kurczaczka, więc bierzemy sobie prawym, kopiujemy sobie, przechodzimy z powrotem do naszego programu, wklejamy go i tak jak widzicie, już nasz kurczaczek znajduje się w programie. Możemy oczywiście sobie odpowiednio dopasować nasz rysunek, tak żeby to wszystko ładnie nam pasowało. I najważniejsza rzecz jest taka, że to jest obrazek w formacie P N G, a my potrzebujemy go w formacie wektorowym i dzięki właśnie Inkscape'owi możemy szybko to przerobić. Wystarczy, że wchodzimy sobie w Patch, następnie Track Bitmap. Możemy sobie podgląd na żywo, tu możemy sobie zmieniać parametry, dostosować jak nam się podoba. Następnie dajemy sobie OK, to już w tle nam zadziałało. I teraz jak przesuniecie, zoba-, możecie zobaczyć, że mamy dwa kurczaczki i patrzcie, ten wektorowy jest naprawdę bardzo ładny, ostry, fajna linia jest, a tutaj ten z internetu, zobaczcie, że ta linia jest poszarpana, więc tego z internetu sobie usuwamy, zostawiamy sobie tylko tego. I jedna rzecz, którą tutaj zauważyłem, co mi się nie do końca podoba i właśnie zastanawiałem się, jak to jest rozwiązane, rozwiązane jest to średnio. No bo wiecie, sam ploter druk, y, przeważnie jest zbudowany tak, że na płasko coś rysuje czy graweruje, no a jajko jednak jest owalne, o, o, jakieś okrągłe, y, dlatego żeby dość dobrze to wyglądało, warto jest po prostu tu w programie rozciągnąć trochę ten rysunek tak nieproporcjonalnie, ale wtedy na jajku dosyć dobrze to wygląda. No jeżeli mamy tak przygotowany projekt, no to w zasadzie podpinamy się tylko kablem U S B do komputera. Następnie wchodzimy sobie w Extensions, eggbot, eggbot Control i tutaj są wszystkie ustawienia naszego plotera. Chociaż nie ma na przykład ustawienia średnicy długopisa, co mi się nie podoba, ale o jakichś tam większych zaniedbaniach tego programu i jakichś niedociągnięciach opowiem Wam później. Teraz na szybko pokażę Wam, jak ja sobie to wszystko poustawiałem. Możecie to ustawić sobie troszeczkę inaczej, no to już jest kwestia tutaj yy, zabawy. Jeżeli macie to wszystko poustawiane, to klikacie sobie Apply i tak naprawdę wasz ploter już yy, pracuje. No ja nie mam podłączonego zasilania, więc tylko się serwo rusza, yy, ale już yy, można po prostu rysować i korzystać z tego plotera. No ale oczywiście oprócz gotowych rysunków z internetu jest również przygotowana taka biblioteka eggbot Examples i tutaj też znajdują się różne wzory i weźmy sobie jakiś przykładowy i zobaczcie, że ten wzór jest dwukolorowy. Możecie zadać sobie pytanie, czy da się na tym jajku drukować na przykład dwoma, trzema kolorami. Odpowiedź jest tak, da się. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Najważniejsze jest to, aby stworzyć sobie właśnie kilka warstw, które sobie różnie nazwiemy. Dlatego w tym celu plusikiem sobie dodajemy kolejną warstwę, zatwierdzamy i już mamy dwie warstwy. Następnie z lewej strony wybieramy sobie tą strzałeczkę, klikamy sobie właśnie na tą część obrazka, która nas interesuje, prawym przyciskiem myszy i przenieść do warstwy na przykład pierwszej. I teraz wybieramy sobie to żółtko, że tak powiem, w środku i przenieść to do warstwy drugiej. I teraz powinno już nam, o widzicie, znikać tu. Elegancko wszystko nam działa. I teraz jeżeli wejdziemy sobie w Extensions, w eggbot Control, no to nie klikamy tutaj w plocie Apply, tylko przechodzimy sobie do ostatniej zakładki Layers i wybieramy sobie tak pierwszą warstwę, klikamy Apply, się ona drukuje, skończy się, następnie przechodzimy do drugiej warstwy, znowu Apply, znowu nam się drukuje, oczywiście uprzednio zmieniając kolor długopisu. I w ten sposób możemy stworzyć różnego koloru właśnie rysunki na jednym jajku. A teraz już nie przedłużając, po prostu pokażę Wam, jakie możliwości daje ten ploter, a potem wszystko sobie to podsumujemy.
Tak jest, kochani, w końcu udało się zapanować nad tym ploterem. No przyznam wam szczerze, że troszeczkę nerwów mi on popsuł, ale dzięki mojej wytrwałości i determinacji teraz mogę zaprezentować wam przepiękne wzory pisanek, jakie właśnie wykonał ten ploter i od razu w komentarzach możecie napisać, co sądzicie o takiej formie ozdabiania jajek. Moim zdaniem jest to coś naprawdę nowego, nietypowego i prezentuje się bardzo dobrze. I przy okazji teraz już wiem, że efekty mojej ciężkiej pracy nie poszły na marne, bo te wzory, które można wykonać za pomocą tego plotera, no nie da się ich podrobić. Wiadomo, jeżeli chodzi o taką klasyczną kroszonkę, no to nie jest to to samo, ale chyba nie o to po prostu w tym projekcie chodziło. A tak już końcowo podsumowując ten projekt, jeżeli chodzi o konstrukcję tego plotera, to wydaje mi się, że po przeróbkach jest teraz wszystko w końcu dobrze zrobione. Da się łatwo regulować ustawienie wszystkich mocowań, wszystkich silników, jak i również ten pręt gwintowany w końcu solidnie jest osadzony na łożyskach, więc jeżeli chodzi o kwestie konstrukcyjne, wydaje mi się, że lepiej już tutaj nie mogłem nic zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o tą kwestię elektroniki, a bardziej oprogramowania, szczerze nie jestem w stu procentach zadowolony z tego eggbota i może w przyszłości wymienię to oprogramowanie na jakieś inne, natomiast na razie wydaje mi się, że są ciekawsze tematy, które warto by było poruszyć na tym kanale, dlatego kończymy z tym ploterem. Może w przyszłości jeszcze nagram jakiś film. Ostatecznie nie wyszło tak źle, natomiast niektóre projekty czy rysunki pobierane z internetu nie chcą się ładnie drukować. Część się drukuje elegancko, za chwilę gdzieś ten ploter jakby, nie wiem, gubi kroki i co teraz też możecie zauważyć na niektórych rysunkach. Naprawdę sporo walczyłem z tym ploterem. Można by było na pewno zrobić więcej różnych testów, no ale ile ja tych jajek też mogę tutaj kupić, a potem ich zjeść, dlatego na pewno zachęcam Was do zajrzenia na mojego Instagrama, link oczywiście macie w opisie, bo tam w okresie na pewno tym świątecznym, bo teraz nagrywam to przed świętami, to też tak bez sensu, żebym trzydzieści jajek drukował i potem przez tydzień jadł. Dlatego w okresie świąt na pewno dużo jajek jeszcze będę farbował i, i malował, rysował na nich, dlatego na Instagramie pojawią się tego efekty, a na ten moment myślę, że to by było chyba wszystko. Zostawmy już ten temat plotera, zajmijmy się w końcu czymś ciekawszym, jak na przykład drukarkami trzy D, czy jakimiś innymi na przykład światełkami. A jeżeli macie jeszcze jakieś ciekawe pomysły na film, to oczywiście zachęcam Was, piszcie w komentarzu. A tymczasem na mojej twarzy wyświetla się subskrybujka, po boku macie dwa inne filmy i życzę Wam oczywiście zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych i smacznego jajka. Trzymajcie się do następnego. Cześć! Plotuś, zrób chociaż jeden fajny rysunek, bo muszę się wyrobić z tym filmem do świąt. No proszę, nie rób mi tutaj scen.